Okej. Buonasera. Dobry wieczór. Jesteśmy? Jestem. <laughs> Allora, buonasera. Tak jest. Chyba już wszystko gra. Tak. Allora. Witam na kolejnych Quattro Chiacchiere. Dzisiaj porozmawiamy sobie o congiuntivo, a dokładniej o trzech wyrażeniach, które każdy powinien znać, bez względu na to, czy już uczy się tego czegoś magicznego, potwornego, tak przez wiele osób congiuntivo kojarzy, no wielu osobom congiuntivo kojarzy się z czymś okropnym. Ja uważam, że jest to coś fajnego mimo wszystko, tylko trzeba dać mu szansę. No, trochę tak jak z przyimkami, nie? One też wydają się okropne, a potem jak już je poznajemy trochę bliżej i uczymy się ich uczyć, to okazuje się, że wcale nie są takie straszne. Więc to jest nasz plan na dzisiaj. Jeżeli jesteście, to dajcie jakiś znak, żebym wiedziała, że widać i słychać, że możemy już zaczynać standardowo. O, buonasera Joanna, dzięki, że napisałaś i już wiem, że wszystko gra. Z takich wiadomości ode mnie to muszę Wam powiedzieć, że to już jest ostatni live z Włoch, który tutaj właśnie no, na ten moment przynajmniej prowadzę, więc za tydzień zobaczycie z powrotem moją zieloną ścianę, która właśnie towarzyszyła nam przez ostatnie miesiące. No i za tydzień już uruchamiam w końcu zapisy do klubu, więc jeżeli ten temat Was interesuje, to śledźcie po prostu profil, tak, profil Po Prostu Włoski, po prostu go śledźcie, to będziecie właśnie na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje. Bo nie chcę po prostu też, żeby no, zabierać czas live'a na ten temat. Za tydzień prawdopodobnie zrobimy sobie live taki już poświęcony typowo klubowi, co to jest, takie główne informacje no, zbiorę na tym live'ie. No, ale no nie chcę <laughs> aż tak za bardzo Wam tutaj czas zabierać. Więc o, buonasera, super, są kolejne osoby, jest ok, dzięki Natalia. Dobra, no to zaczynamy w takim razie. Od razu powiem, że oczywiście notatki i zdania, tak, napis, tak, przykładów i tak dalej, wszystko będzie opublikowane na blogu jutro na poprostuwłoski.pl. To wszystko będzie, więc dzisiaj po prostu skupcie się na tym, jak to mówię, na tym, co w ogóle te wyrażenia oznaczają i w jakich sytuacjach mogą się one przydać, tak żeby od razu móc ewentualnie o coś dopytać, skoro już tutaj z Wami jestem, nie? Więc dzisiaj, tak jak wspomniałam, opowiem Wam o trzech wyrażeniach z congiuntivo, które wydaje mi się, że każdy powinien znać, jeżeli chce trochę lepiej brzmieć po włosku. Lepiej, okej, może nie lepiej, może naturalniej, bo te trzy wyrażenia to są takie właśnie w sumie zwroty, które no, Po prostu są do używania na co dzień. Pierwszy z nich to jest che io sappia. Dla bardziej zaawansowanych dopowiem też, z czego to się składa, tak? Znaczy, no w sumie osoby zaawansowane powinny to wiedzieć, ale może takie mniej zaawansowane, tak? Które nie do końca wyłapują jeszcze takie rzeczy, to tutaj mamy do czynienia z czasownikiem sapere w congiuntivo presente, więc io sappia, ok? I tak naprawdę wystarczy wziąć tą pierwszą odmianę che io sappia, bo odmieniamy z che, tak, congiuntivo, to będzie oznaczało z tego, co wiem. Ok? Więc poza tymi standardowymi zasadami, tak? Tutaj w ogóle nie mówimy o zasadach, które wiążą się z congiuntivo. To w ogóle nas dzisiaj nie interesuje. Interesuje nas sam zwrot che io sappia. Na przykład mogę powiedzieć che io sappia Sandro è ancora al lavoro. I to by oznaczało, z tego co wiem, Sandro jest jeszcze w pracy. Tak? Czyli mogłabym to powiedzieć jakoś inaczej, na przykład poprzez penso che, wydaje mi się, myślę, uważam, nie? Wszystkie te zwroty, które oczywiście też byłyby ok. Ale no jednak to nie jest dokładnie to samo, co takie, no z tego co wiem. Nie? Czujecie tą różnicę. Myślę, że jest nadal w pracy, a z tego co wiem jest nadal w pracy. To jest właśnie ta różnica. To jest takie bardziej naturalne, nie? Tak samo mogłabym powiedzieć, nie wiem, jeżeli dyskutujemy na jakiś temat związany z czymś, jakimś nowym produktem, który wchodzi na rynek, nie? O, albo na przykład e-papierosy, tak, to też jest dość kontrowersyjny temat, no to ktoś może powiedzieć, z tego co wiem, one nie są szkodliwe, nie? No to ktoś taki mógłby powiedzieć, che io sappia non fanno male, nie? Albo z drugiej strony, z tego co wiem, to mimo to i tak są szkodliwe. Che io sappia fanno male lo stesso, nie? I tak są szkodliwe. Więc widzicie, to jest bardzo fajny zwrot, bo tak naprawdę jak już mamy to che io sappia, to potem możemy uzupełnić to zdanie jakkolwiek chcemy. Nie ma tutaj już żadnych ograniczeń. Po prostu mówimy to, co chcemy przekazać, to, co nam się wydaje. Więc bardzo zachęcam Was do tego, żeby właśnie też napisać swoje własne przykłady, nie? Dzięki temu łatwiej Wam będzie po prostu je zapamiętać i wiedzieć też, jak faktycznie można to wykorzystać. Drugi zwrot, który chciałam Wam dzisiaj tutaj przemycić, to jest come se niente fosse. Tutaj mamy do czynienia z czasownikiem essere odmienionym w congiuntivo imperfetto w trzeciej osobie. Tak, czyli mamy odmianę fosse i do tego dodajemy come se niente fosse.
I też bierzemy to dokładnie tak, jak jest, niczego już tutaj nie musimy zmieniać. I to oznacza jak gdyby nigdy nic albo jakby nic. Nie? Wydaje mi się, że tutaj po polsku lepiej będzie to pasowało, jak gdyby nigdy nic. Zawsze mi się to trochę myli po polsku, ale no, po włosku przyznajcie, że jest łatwiej, nie? Come se niente fosse, nawet lepiej to brzmi. Nie ma tego gdybania <laughs> aż tak bardzo. No i właśnie, zobaczmy taki przykład, nie? Który no, od razu można by właśnie stworzyć z tym zwrotem. È uscito come se niente fosse. Wyszedł jak gdyby nigdy nic, nie? Załóżmy sobie, że nie wiem, pokłóciliśmy się z kimś, nie? Właśnie pokłóciłam się z chłopakiem, a on wyszedł jak gdyby nigdy nic, nie? Jakby nic się nie stało, po prostu sobie wyszedł. Albo na przykład, nie wiem, wracajmy do pracy jak gdyby nigdy nic, jakby nic się nie stało, nie? Też po kłótni, znowu wiem, to może negatywny scenariusz, no ale cóż, taki mi przyszedł do głowy, więc mogłabym też powiedzieć torniamo al lavoro come se niente fosse, tak? Czyli no wracajmy do pracy, jakby nic się nie stało, jak gdyby nigdy nic. Więc też bardzo, bardzo fajny zwrot, który też no, przydaje się w innych sytuacjach niż ten pierwszy oczywiście, ale też warto go mieć na uwadze, jeżeli właśnie chcecie w ten sposób wprowadzić, że no, coś trzeba zrobić albo coś się wydarzyło, no jak gdyby nigdy nic właśnie, nie? Wydaje mi się, że ciężko nawet to zastąpić czymś innym bez znajomości tak, języka włoskiego, no bo oczywiście możemy to powiedzieć już takim ładnym, pełnym zdaniem, tak, come se niente fosse successo na przykład, jakby nic się nie wydarzyło, nie? No i to też oczywiście jest okej, jeżeli jesteście na poziomie zaawansowanym, to jasne, nie musicie korzystać z tych wyrażeń, ale oczywiście one też ułatwiają trochę życie, więc czemu nie? Tym bardziej, że no, mam sporo zaawansowanych uczniów i wiem, że pomimo tego, że znają congiuntivo, stosują już w konwersacjach też te wszystkie czasy i tak dalej, to takie zwroty no, nie przychodzą im łatwo, nie? To po prostu trzeba powtarzać, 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 żeby się z nimi odpowiednio dużo osłuchać i faktycznie zacząć je wykorzystywać. Dobra, więc tutaj też czekam na Wasze komentarze, na Wasze zdania z tym właśnie zwrotem come se niente fosse. Natomiast trzeci zwrot, jaki na dzisiaj Wam przygotowałam, to comunque sia, który też jest dość prosty, dość łatwy do zapamiętania. Tutaj też mamy do czynienia z czasownikiem essere, z tym, że jest tutaj w czasie presente, w czasie teraźniejszym.
Comunque sia oznacza tak czy inaczej, w każdym razie, nie? Więc też jest to dość fajne i przydatne. Szczególnie jeżeli też macie taki zwyczaj, żeby używać tego zwrotu w języku polskim, no bo jeżeli ktoś używa pewnych wyrażeń w swoim języku, no to też łatwiej jest je przenieść na język, którego się uczymy. Więc tutaj oczywiście wiecie, co to oznacza, ale chciałabym też tutaj przekazać Wam przykłady, tak? Więc na przykład mogę powiedzieć comunque sia, io questa settimana torno in Polonia, czyli w każdym razie ja w tym tygodniu wracam do Polski, więc no nieważne co się będzie działo, tak, ja i tak, i tak muszę w tym tygodniu wrócić. Comunque sia, devo tornare. To jest coś, co nawet w sumie zdarzyło mi się wykorzystać, gdy znajomi dopytywali, no ale przecież nie musisz wracać, przecież możesz sobie zostać na dłużej i stamtąd dalej pracować. No, a ja właśnie mówiłam, no w każdym razie muszę wrócić, muszę zrobić pewne rzeczy, które wymagają mojej obecności w Polsce, nie? Więc comunque sia, devo essere presente, muszę być obecna. Albo jeszcze inny przykład, comunque sia, tu vieni con me domani, w każdym razie ty jutro ze mną pójdziesz, nie? Gdy na przykład, nie wiem, mówimy o jakichś załatwieniach na mieście i mówisz mi, że no, mi się nie chce wychodzić, no, tu comunque sia vieni con me, ho bisogno di te, potrzebuję właśnie ciebie, nie? Więc widzicie, mam nadzieję, że to było dość ciekawe dla Was, bo właśnie z congiuntivo w ogóle mamy mnóstwo tak naprawdę takich, no lubię to nazywać zwrotami, no bo właśnie to są takie zwroty, za którymi oczywiście stoją zasady gramatyczne. Jak się zagłębicie w to, no to znajdziecie też, dlaczego akurat w tych zwrotach jest congiuntivo, ale wydaje mi się, że na początku też fajnie mieć takie właśnie gotowe rzeczy, które możemy już od razu wstawić w zdanie, stworzyć jakieś fajne dłuższe wypowiedzi, używając ich, bez konieczności znajomości tych wszystkich zasad gramatycznych, które za tym się kryją. Na zasady gramatyczne oczywiście też przyjdzie czas, no bo jeżeli już chcemy mieć pewien poziom znajomości języka i mieć właśnie taką większą świadomość językową, no to w pewnym momencie no nie uciekniemy od tych zasad i musimy dać im szansę i je poznać. Ale na początku nie zawsze są one nam potrzebne, więc też zachęcam Was do tego właśnie, żeby przećwiczyć te zdania. Nawet jeżeli nie chcecie tutaj, że tak powiem, na forum, to zróbcie to we własnym zeszycie, w notatkach, stwórzcie sobie takie właśnie parę zdań z zwrotem, które chcecie właśnie zapamiętać. Czy macie jakieś pytania? Czy chcecie jeszcze tutaj coś mam powtórzyć, coś, nie wiem, dopowiedzieć, jeszcze jakiś przykład może chcecie, albo może właśnie już przyszedł Wam do głowy jakieś własne do zrobienia, to śmiało piszcie. Ja tutaj sprawdzę, czy są jakieś komentarze, bo na Instagramie coś mi wcześniej mignęło.
Nie, po prostu osoby, które dołączają. <laughs> Okej. No, ale na Instagramie jak coś, to też oczywiście możecie te zwroty wykorzystać. A jak nie, no to kończymy na dzisiaj. Nie będę przedłużała i tak zobaczymy się oczywiście za tydzień, tak jak wspominałam. Tak, i za tydzień właśnie będzie to raczej spotkanie skupione już mocno na klubie. No ja w tym okresie ostatnim moim to tak naprawdę, jak mnie nie widzicie, nie dodaję stories, nie dodaję różnych rzeczy, bo po prostu dużo się dzieje na backstage'u. Dużo właśnie pracuję nad nowymi materiałami, nad tym wszystkim, co w tym klubie ma się znaleźć. No i oczywiście też, no nie oszukujmy się, nad promocją, więc mam co robić. Dlatego właśnie stwierdziłam, że za tydzień też zrobię takiego live'a, bo zawsze są te same pytania tak naprawdę i wykorzystam to, że jest taki sposób, mam taki sposób komunikacji z Wami, więc osoby zainteresowane klubem, zapiszcie sobie datę. Przyszły poniedziałek, godzina 20, bądźcie na żywo. Wtedy też rozwieję wszystkie Wasze pytania i wątpliwości, które mogły się do tej pory pojawić. Na dzisiaj to wszystko, także buona serata e a lunedì. Ciao!